Witam. Dzisiaj w warsztacie mamy switch Linksysa, jest to LGS 124, switch 24-portowy. Oczywiście jest on uszkodzony, mianowicie coś nie tak dzieje się z portami i za chwilę zobaczymy, jak się objawia ta usterka. Podłączyłem switch do prądu i jak widzicie, dioda system się świeci, także przynajmniej mamy jakąś szczątkową reakcję. Sprawdźmy teraz porty. Port numer 1, brak jakiejkolwiek aktywności. Dwójka. Dwójka to samo. Trójka też nic. To widzę, że tu w ogóle coś jest popalone i to dobrze. Czwórka. Oj, sorry. Czwórka. Brak aktywności również. Piątka. Piątka również nic. Szóstka. Zobaczcie, świecą się jedynka i trzynastka. A to ciekawostka, nie? Piątka. Piątka nic, tak jak mówiłem. Siódemka. O, a teraz jeszcze inne kombo. Trójka i czternastka się świeci. No dobra, coś tu jest ostro pogrzane. Lecimy od dołu. Ciekawe, może się świecą tutaj gdzieś na końcu? Nie. Wygląda na to, że pierwszy scalak odpowiedzialny za te 8 portów jest całkowicie martwy. Tak, żaden z tych portów nie reaguje. Dobra, powiedzmy 17 teraz. Również nie ma żadnej reakcji. 18. Znowu ciekawostka, tym razem świecą się diody bursztynowe zamiast zielonych. Zobaczcie, znowu dwie bursztynowe diody w innych portach. Znowu bursztynowe. No dobra, wiemy, jaka jest usterka, zaglądamy do środka, może coś jest upalone konkretnie. Tak to wygląda od środka. Jak widzicie, mamy zasilacz oddzielnie. On tutaj daje nam najprawdopodobniej 12 V, bo w Linksysach zawsze tak jest. Procek, dwa switche pomocnicze. Tutaj jest ten procek z tego, co widzę po ścieżkach, razem ze switchem zintegrowanym. Tutaj mamy jakiś malutki EPROM, dwie przetwornice DC to DC, trzy przetwornice DC to DC i z tej strony to by było na tyle. Tutaj mamy jeszcze dwa układy scalone odpowiedzialne za świecenie tych diodek. Na początku zobaczymy pod termowizją, czy ten układ, który na samym początku obstawiałem, grzeje się mocniej niż ten. I dopiero wtedy zdemontujemy radiator. Być może termowizja pokaże nam jakiś problem w tych układach, chociaż tych układów jeszcze nigdy nie wymieniałem. Najprawdopodobniej one są sprawne. Wymontuję teraz całą płytę główną i wiedząc, że tutaj mam 12 V, podłączę się po prostu do zasilacza laboratoryjnego, żeby nie dźwigać całego tego żelastwa. Mamy płytę główną już na wierzchu, to jest od spodu. Niewiele. Z tego, co widzimy, to tylko garść kondensatorów odsprzęgających i rezystorów. Podłączamy zasilanie i idziemy na termowizję. Ok, tak to wygląda na termowizji. Nie patrzcie tutaj na te refleksy, bo to są właśnie refleksy od lampy albo od czegoś błyszczącego. Załączamy zasilanie.
Jak widzimy, przetwornice wystartowały tutaj ładnie. Procek główny się grzeje, ale interesują nas głównie te scalaki, jak i porównanie temperatury tego i tego. Nie wiem, czy nie trzeba będzie ściągnąć radiatorów. W tym momencie urządzenie pobiera 260 mA z 12 V. Procek troszeczkę bardziej się grzeje, no ale to normalne. 20,6 stopnia. Jeżeli jest różnica pomiędzy tymi dwoma układami, to jest bardzo mała, rzędu 1 stopnia, a procesor 23 stopnie. Ok, z tego co widzę, to układy te tutaj się nie grzeją w ogóle. Tutaj grzeje się tylko jeden rezystor, ale akurat ja go bym nie podejrzewał, że się spalił. Więc co, strzelamy, że jest to mimo wszystko ten układ, bo ten układ w ogóle nie dawał żadnej aktywności na portach. Ok, wymontujmy jakoś radiator. Nie wiem, co to za klej, ale radiator siedzi bardzo mocno. Ok, radiator zdemontowany. Czas przyjrzeć się bliżej, co to za scalak. No i zobaczcie, mamy scalak RTL 8218B. Czy ja mam takie scalaki na stanie? Okazało się, że nie mam tych scalaków na stanie, więc będę musiał zamówić i poczekać. Ale zrobimy jeszcze jeden myk, a mianowicie zdejmę radiator stąd i dopiero wtedy porównamy temperatury. Ciekawe, jak bardzo się będą różnić i czy będą się różnić. Jak widzicie, ten klej tutaj jest po prostu masakrycznie twardy, masakrycznie dobrze trzyma te radiatory, no ale to w sumie dobrze, tak? Nie odpadają w czasie transportu. Ok, idziemy znowu na termowizję. W porządku, włączam zasilanie. To jest ciekawe, zobaczcie, który się bardziej grzeje. Bardziej grzeje się ten po stronie sprawnej. Sprawnej oczywiście w cudzysłowie, 35 stopni, a tutaj 31 stopni. Któryś z tych układów, i obstawiam właśnie, że ten po tej stronie tutaj, pomimo tego, że się mniej grzeje, jest uszkodzony. W porządku, nie pozostaje mi nic innego jak zamówić garść tych scalaków i czekać na przesyłkę. Jeszcze moglibyśmy zadać sobie pytanie, być może po prostu do tego układu scalonego nie dociera wystarczający prąd, ale mierzyłem tutaj wszystkie te napięcia i tutaj wszystko jest w porządku, 3,3 V, 1,1, 1,1 i te dwa scalaki są zasilane z tej samej linii, więc to jeszcze bardziej utwierdza mnie w przekonaniu, że ten scalak wypada i na niego miejsce wchodzi nowe. A jednak zobaczcie, udało mi się w swoich zapasach znaleźć RTL 8218B. Jak widzicie, scalak jest używany, oczywiście z Chińczykowa, z pogiętymi pinami. Te piny trzeba będzie prostować, no ale trudno.
Mam nadzieję, że jest sprawny. Ok, to zabieram się za prostowanie pinów. Odlutowujemy układ scalony. No muszę powiedzieć, że twardo skubaniec siedzi. 370 stopni, nadmuch 100% i nie mogę go ruszyć. Jeżeli taki scalak nie chce się podnieść, to po prostu dorzucę tutaj cynę ołowiowej i wtedy na pewno się ruszy. Po tej stronie może być lekki problem z pocynowaniem, ponieważ widzę, że ten klej tutaj wyciekł aż na PCB i wszedł pomiędzy nogi układu scalonego. No cóż, będzie musiało wystarczyć. Ok, mamy już wszystko wyczyszczone. Nie pozostaje nic innego jak wlutować drugi scalak. Ten scalak wlutuję sobie na przykład w ten sposób. Dam tutaj trochę cyny, ołowiowej oczywiście, i gorącym powietrzem po prostu przygrzeję scalak od góry. Wtedy scalak będzie pływał tylko na tym kawałku cyny i będę starał się wypozycjonować po prostu układ scalony, żeby trafiał w odpowiednie pady na płycie głównej. No to do roboty.
Ok, jak widzicie, górny rząd jest lekko przesunięty, ale bez problemu to polutujemy. Tutaj wyciekło trochę cyny, ale flux zrobi robotę, a scalak sam z siebie siedzi już na miejscu. Więc sprawę lutowania samych nóg układu scalonego mamy bardzo ułatwioną. No dobra, sprawdźmy teraz, jak te dwa scalaki tutaj będą się grzać. Włączam zasilanie. 47, 40. W tym momencie switch pobiera 270 mA. No i sprawdźmy te porty. Będzie sukces? Nie będzie sukcesu. Zobaczcie, pierwszy port nie działa, drugi port również, piąty pewnie również nie działa, tak samo jak wtedy. Szósty. Identyczna usterka. Usterki trzeba szukać gdzie indziej. Spróbujemy teraz software'owo coś podziałać, nawet pomimo tego, że ten switch nie jest zarządzalny. Mamy tutaj pamięć Serial Flash, a zaraz obok Linksys był tak dobry, że opisał nam piny GND, TX, RX. Wepnijmy się tutaj przez serial port. Jak widzicie, wpiąłem się już trzema pinami do serial portu i te wyjście jest całkowicie martwe. Tutaj nie ma absolutnie nic. Więc mamy do czynienia albo z uszkodzonym procesorem, albo coś jest nie tak z pamięcią flash. Odczytajmy ją sobie i zobaczmy, czy coś w niej w ogóle jest. Ok, tak to wygląda. Tutaj na pierwszy rzut oka wszystko jest w porządku, ponieważ dane nie urywają się gdzieś na początku następnej strony.
Tutaj mamy koniec danych, ale zobaczcie, dane kończą się w środku strony, także tutaj wszystko jest w porządku. Dalej jest pusto, nie wiem, być może coś tutaj powinno być. Tutaj jest jakaś malutka sekcja tylko od jakiejś wersji i dalej do końca pliku jest pusto. Niestety nie mam dumpu Serial Flasha, takiego urządzenia, więc nie mogę tego z niczym porównać. Patrzyłem w internecie i też go nie ma. Więc co mi zostaje? Zostaje mi oderwanie radiatora i zobaczenie, co to jest za procesor, czy procesor można kupić za rozsądne pieniądze. To odrywamy radiator. No i proszę bardzo, mamy to. Jest to RTL 8382L. Sprawdźmy jeszcze z ciekawości pod termowizją, jak bardzo się grzeje. Ok, włączam zasilanie. No i jak widzicie, sam procesor grzeje się równomiernie, ładnie. Tutaj grzeje się jeszcze jakiś rezystor przy okazji. Dylemat, nie? Sprawdziłem pod oscyloskopem, jak wygląda tutaj komunikacja pomiędzy EPROMem a procesorem. Teraz widzicie to na ekranie. Komunikacja wygląda w porządku według mnie. Zobaczymy, co się stanie później. Sprawdziłem tutaj, jak wygląda przebieg na kwarcu 25 MHz i tutaj też wszystko wygląda w porządku. Pomierzyłem wszystkie napięcia, wszystkie napięcia są ok. Posprawdzałem, czy przypadkiem nie ma jakichś urwanych elementów i tutaj też wszystko wygląda ok. No i mamy do wyboru dwie rzeczy. Albo jest uszkodzone oprogramowanie w EPROMie, znaczy nie, sorry, nie w EPROMie, tylko w Serial Flashu, albo mamy uszkodzony procesor w jakiś sposób. Nie wiem, może RAM w procesorze albo coś takiego. Mógł ten procesor dostać strzała po prostu z tych portów, tak? Nie mam dumpu do tego Serial Flasha, ale za to mam procesor. Zamówienie z LCSC. Jako że i tak, i tak robiłem zamówienie, to postanowiłem jeszcze dorzucić do zamówienia procesor. Całą płytę mam na piecyku, ponieważ ten procesor może okazać się dobry, a nie chcę po prostu go popsuć. On jest dość duży gabarytowo, więc odlutowanie go na piecyku będzie łatwiejsze, dużo łatwiejsze. Procesor zdjęty i z tego co widzę, to jest trochę tylko brudu na nóżkach, a poza tym wydaje się być w porządku, nawet nóżki nie powyginane, więc zbieramy cenę.
Powiedzmy, że coś takiego może zostać. Czyścimy teraz wszystkie pady. Jeszcze przy okazji szybki klip, jak poznać nowy procesor od wylutu. Zobaczcie. Niemalże idealnie proste nogi, bez żadnej cyny i tak dalej. A teraz pokażę Wam, jak wygląda procesor z wylutu. Nie ten, oczywiście nie ten, ale inny, podobny. Jest to Broadcom i zobaczcie. Różnicę widać na pierwszy rzut oka, nie? Lekko wykrzywione nóżki, tutaj ta troszeczkę bardziej nawet wykrzywiona, no ale to widać, po prostu to widać, że ten procesor był wylutowywany. No ale dobra, to taka szybka dygresja. Wracamy do płyty głównej. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale ten procesor, jak widzicie, w tym momencie on nie siedzi prosto. Jest podniesiony na cynie, która jest na thermalpadzie pod spodem. I właśnie o to chodzi, żeby on nie siedział prosto. Kiedy ta cyna się roztopi, już będzie wszystko w porządku. W porządku, procek wycentrowany, można zacząć grzać. Dociskam teraz procesor, żeby był jak najbliżej płyty głównej. Cyna się już rozpuszcza pod spodem. Odczekałem kilkanaście sekund i w tym momencie procek jest już przylutowany. Jak widzimy, idealnie prosto. Niemalże idealnie, no bo ideałów nie ma, no ale trzeba się do nich zbliżać. A dowodem na to, że procesor siedzi już w miejscu i wystarczy oblutować go wokół, jest to, że nie mogę go podnieść w żaden sposób. Czyli cel osiągnięty. W porządku, lecimy ze wszystkimi nóżkami. Ok, włączmy zasilanie.
Wygląda na to, że sprzęt wystartował poprawnie. Sprawdźmy teraz, czy działają porty. Z tego co czuję, to procesor grzeje się tak troszeczkę bardziej niż te dwa układy scalone z boku. I to dobrze, tak powinno być. Ale tak było również poprzednim razem. Dobra, sprawdźmy rzecz najważniejszą, tak jak mówiłem. Czy działają porty? Jak myślicie, będzie to działać? Na dwoje babka wróżyła. Chociaż procesor według mnie jest bardziej prawdopodobnym uszkodzeniem niż uszkodzenie serial flasha same z siebie. No ale zobaczmy. Zobaczcie, widzicie to? Mamy zielone światło, czyli zestawił się port na 1 gigabit. Teraz ten dolny. Znowu zielone światło. Jest ok. Sprawdźmy, powiedzmy, ten port, czyli piny już samego procesora również działa. Chyba jesteśmy w domu. Sprawdźmy ostatni port. Również jest ok. Sprawdźmy sobie teraz następny układ scalony. Ten, czy jest komunikacja pomiędzy tym a tym układem scalonym? Jest. Czyli ten układ scalony jest sprawny najprawdopodobniej. Sprawdźmy wszystkie porty na nim. Ogólnie będę musiał jeszcze przetestować w ogóle ten switch, ale wygląda mi to dobrze. A nawet bardzo dobrze. No i spoko. Sprawdziłem, czy na serial porcie sprzęt w ogóle coś wypluwa, jakieś znaczki, jakieś krzaczki i ten port jest kompletnie głuchy. Tak jakby był wyłączony całkowicie. Być może trzeba tutaj dolutować jakiś rezystor, ale szczerze powiem, nie będę się już w to zagłębiał. Jako że sprzęt działa, trzeba wylutować ten port teraz. No dobra, dobra, ale ja sobie tak radośnie to wszystko czyszczę, a nie wiem, czy sprzęt jest w pełni sprawny, to znaczy muszę sprawdzać po prostu, czy będzie transmisja tutaj pomiędzy portami. I widzimy się za chwilę. Ok, sprawdziłem już wszystkie porty od pierwszego do ostatniego i wszystko jest w porządku. Sprzęt jest w pełni sprawny, czyli uszkodzone były dwa układy. Procek i ten jeden tutaj. Może inaczej, jestem niemalże pewien, że ten scalak również był uszkodzony. No to teraz co? Skrabiemy radiatory.
Tak wklejone radiatory zostawiam na 24 godziny, żeby ten klej dobrze wysechł i przykręcę płytę główną do obudowy. Już nie będę Was tym zamęczał, ważne, że sprzęt jest naprawiony. Dzięki, że obejrzeliście film i do zobaczenia w przyszłości. Na razie.